Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Łukasz Komoniewski, prezydent Będzina, przyjął nasze zaproszenie.
Witam państwa. Dzień dobry.
Teraz tego nie widać, ale rano było widać. Zima chyba trochę przyszła, co?
Właśnie chciałem powiedzieć, witam w ten rześki dzień, tak? Ale nie wiem, czy słowo rześki jest do końca na miejscu w tej sytuacji.
No dobra, dobra, a miasto gotowe na zimę?
Oczywiście, że tak. Drogi czarne, przejezdne.
No bo śniegu nie ma na razie.
<laughs> I miejmy nadzieję, że tak pozostanie.
Wilka z lasu nie wołamy. Miasto gotowe na zimę. Jestem ciekaw, czy prezydent Komoniewski jest gotów na podwyżkę.
Podwyżkę prądu, gazu.
Pensji. Pensji, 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 pensji. Pańskiej pensji.
Tak, jestem gotowy.
Ale jest pan nią zdruzgotany, jak rozumiem, bo to nowy ład na panu wymusza przyjęcie tej podwyżki właściwie.
Znaczy ja powiem tak, wydaje mi się, że po tej sytuacji, która miała miejsce, nie pamiętam dokładnie, bodajże 2 lata temu, kiedy zostaliśmy jako samorząd wrzuceni do tego samego woreczka, w którym są politycy, mam na myśli parlamentarzystów, ministrów i obniżkę 20% naszego wynagrodzenia, no to powiedzmy takie delikatne słowo nie do końca było uzasadnione i fair, tak?
To prawda.
Dzisiaj reguluje się to w drugą stronę. Pan redaktor pozwoli, że na temat własnego wynagrodzenia nie będę się wypowiadał, no bo byłoby to co najmniej niezręczne, ale jest rzeczywiście nowa ustawa, która podnosi wynagrodzenia.
A pan się nie musi wypowiadać, bo jak ktoś tę ustawę zna, to wie, że będzie pan musiał zabrać co najmniej 80% z tego górnego pułapu, czyli co najmniej 80% z 20 tysięcy z ogonkiem brutto.
Tak.
Dobry moment pańskim zdaniem na pokazywanie lokalnym społecznościom, że włodarze miast będą zarabiali więcej, chociaż ich dotkną różnego rodzaju podwyżki.
Znaczy ja myślę, że moment jest nieszczęśliwy, biorąc pod uwagę, że każdy z nas będzie borykał się z podwyżkami cen energii, wzrostem cen w sklepach, więc myślę, że okres jest, powiedzmy, nie najszczęśliwszy, tak? Ale ubolewam też nad tym, że w naszym kraju nie ma takiej szerokiej debaty na temat tego, ile na poszczególnych stanowiskach powinno się zarabiać i to wszystko jest zrobione, mam takie wrażenie, trochę po partyzancku. Uważam, że wynagrodzenie powinno być jawne, transparentne, przejrzyste, ale też z określeniem, za co poszczególne osoby na poszczególnych stanowiskach mają tyle zarabiać. To powinno być, mówię, takie przejrzyste, a mam takie poczucie, że u nas w kraju to jest taki temat tabu. Z jednej strony chcielibyśmy, żeby osoby były należycie wynagradzane, ale z drugiej strony wszyscy boją się o tym porozmawiać w taki, powiedziałbym, otwarty sposób, tak? Z jednej strony uznając, czy dana Dane miejsce, dane w sensie funkcja, tak jest, nosi ze sobą obowiązek posiadania jakichś, powiedziałbym, ponadprzeciętnych kwalifikacji, umiejętności, ale też czy rodzi ze sobą jakieś skutki formalno-prawne, czy ciężar decyzji podejmowany przez poszczególne osoby i do tego dostosowanie, że tak powiem, kwestii ekonomicznych.
Funkcja. Są samorządowcy, panie prezydencie, którzy mówią, że to jest chytry plan władzy, jak skłócić samorządowców ze sobą i samorządowców z lokalnymi społecznościami, bo oni mogą nie zrozumieć tego, że jest jakaś ustawa, która wymusza na panu przyjęcie tej pensji, że to nie jest żaden pański wymysł, tylko regulacja prawna.
Nie jestem osobą, która dopatruje się, że tak powiem, dziś jakichś demonów, aczkolwiek no, też trudno pozbyć się takiemu, czy może inaczej, sposób, w jaki jest to robiony, no, może budzić tego rodzaju skojarzenia. Ja uważam, że podwyżki za płacy, tak, najlepiej i najbardziej transparentnie byłyby przeprowadzane wtedy, kiedy aktualna władza na przykład robi podwyżkę, ale ona obowiązuje od następnej kadencji. Wtedy nikt nie może zarzucić, że to jest dla siebie czy pod siebie, bo nikt nie wie, jak potoczą się wybory, jak wyborcy zdecydują, czy wybiorą takiego czy innego przedstawiciela do Sejmu, kto zostanie ministrem, kto będzie w samorządzie piastował funkcję wójta, burmistrza czy prezydenta. I to wydaje mi się byłoby takie przejrzyste, ludzie wiedzieliby za co, od kiedy. Natomiast kiedy robi się to w trakcie, to rzeczywiście myślę, że pewnie będą pojawiały się takie głosy, które będą to kwestionowały, tak?
Nie rozważa pan heroicznych gestów, jak, nie wiem, oddanie nadwyżki na cele charytatywne.
Nie mam tego rodzaju skojarzeń. Rada Miasta podjęła taką decyzję, jeżeli chodzi o podwyżkę dla mojej osoby. Przyjąłem ją, jestem chętny i gotowy, że tak powiem, do porozmawiania, czy to są pieniądze, na które jestem w stanie zapracować, czy nie. Natomiast uważam, że oddawanie na cele charytatywne, oczywiście każdy może podjąć taką decyzję. Wydaje mi się, że jako osoba fizyczna zdarza mi się korzystać i wspierać, ale powiem tak, nikomu nie powiem na co i dla kogo, dlatego że uważam, że to jest odruch serca, a nie element w dyskusji a propos podwyżki, że dostałem podwyżkę, więc oddam jakąś kwotę na te czy na inne cele.
Manifestacja czegoś.
Uważam, że ludzie, którzy chcą pomagać, to po prostu pomagają, a nie robią z tego informacji medialnych, tak?
Strasznie Będzin potrzebuje ludzi? Mieszkańców?
Skoro pan się zdecydował na to, żeby ich zachęcać jakimś konkursem i takim nagradzaniem za meldunek w mieście?
Oczywiście, że no może inaczej, strasznie, strasznie to może bym tego nie użył, ale no każde miasto, które chce się rozwijać, tak, no, potrzebuje <laughs> wzrostu mieszkańców. Wiemy doskonale, że ta sytuacja demograficzna w różnych miastach wygląda różnie i niestety nasze społeczeństwo się starzeje. Uważam, że Będzin to jest bardzo fajne miejsce do tego, żeby w nim mieszkać, funkcjonować, uczyć się i pracować. Stąd różnego rodzaju zachęty do tego, żeby ludzie tutaj się osiedlali, ale też takie elementy, no, mówiąc wprost, podatkowe, tak? Mieszkaniec, mimo iż mieszka w danym mieście, może płacić gdzie indziej podatki, więc to jest też taka zachęta dla osób, żeby rozliczały swoje podatki w naszym mieście, co się przekłada z kolei na udział w tych podatkach gminy, a to się z kolei przekłada na inwestycje w naszym mieście, więc taki, powiedziałbym, układ zamknięty, ale w pozytywnym słowa tego znaczenia.
Tylko musi być jeszcze jakiś powód, dla którego, jak to ujmujecie w tej kampanii, spodoba mi się w Będzinie.
No ja myślę, że tych powodów jest bardzo wiele, tak?
No to wyliczamy.
Panie redaktorze, nie sposób wymienić wszystkie, tak? Ale myślę, że każdy, kto mieszka w naszym mieście albo relatywnie często w nim bywa, widzi, że to miasto się zmienia. Inwestycje w infrastrukturę drogową, w infrastrukturę edukacyjną, budowanie i zagospodarowywanie tych przestrzeni publicznych, gdzie ludzie mogą spędzać swój wolny czas. Do tego oczywiście dołożyłbym ofertę kulturalną, rozrywkową. Wiadomo, że ta pandemia troszeczkę nas ograniczyła i ogranicza w tym zakresie, ale wydaje mi się, że każda osoba, która chce, może, lubi, nie wiem, aktywnie, mniej aktywnie spędzać swój wolny czas, na pewno w naszym mieście znajdzie co najmniej kilka takich elementów, które będą trafiały w jej gust.
No jak to działa? Bo do końca roku zdaje się ten, nazwijmy go konkurs, czy oferta zachęt funkcjonuje. Działa to już jakoś? Widzi pan to? To się dało policzyć.
No powiem tak, myślę, że na czas taki podsumowania to przyjdzie jeszcze taki moment, w którym będziemy mogli to podsumować i powiedzieć, czy to był dobry, czy nie do końca dobry pomysł, no ale kto nie próbuje, ten się nigdy, nigdy nie dowie. Uważam, że każda, choćby nawet jedna osoba, którą dzięki tej kampanii uda nam się zachęcić i przekonać do tego, że Będzin to fajne miasto, na pewno była tego warta.
Czy nie będzie za drogo?
Mam nadzieję, że nie i że to będą koszty, które relatywnie obronią się w stosunku do efektów, które uda nam się uzyskać.
Tylko wie pan, jeżeli tymi zachętami są, nie wiem, bony, telewizor, pralka, coś takiego, to oczywiście może zachęcać, zwłaszcza młodych ludzi, tylko to powinien być chyba system jakiś. Oni powinni od pana usłyszeć, że nie wiem, u nas łatwiej o przedszkole, u nas łatwiej o szkołę, u nas łatwiej o No takie rzeczy, które czynią ludzkie życie wygodnym akurat w tym mieście.
Oczywiście ma pan redaktor sporo racji, dlatego to jest początek programu. Zamierzamy go, że tak powiem, rozbudowywać i poszerzać tę ofertę o wszystkie te elementy, o których pan redaktor mówi.
Tylko czy one są?
Też odpowiadając, że tak powiem, czy może inaczej, prowadząc dyskusję z naszymi mieszkańcami, tak? Co dla nich byłoby rzeczywiście takim elementem, który zachęcałby ich do tego, żeby być tym mieszkańcem, a z drugiej strony też wysłuchując, gdzie ewentualnie są jakieś braki lub powiedzmy poziom usług świadczonych przez miasto nie jest jeszcze,
No i co pan wie z tej rozmowy z nimi?
no powiem tak, jeszcze chyba za wcześnie, żeby mówię, podsumować, że tak powiem, i powiedzieć, że są już głosy, które idą w tym czy w drugim kierunku. Myślę, że po zakończeniu roku to będzie ten moment, kiedy będę w stanie powiedzieć o wynikach tego.
Ja wiem, tylko nie pytam o wyniki tej akcji, pytam, czy pan na tyle się już zdążył wsłuchać w opowieści Będzinian, że pan już wie, czego oni potrzebują. Co byłoby takim elementem, który będzie dla nich wabikiem?
Ja myślę, że to jest całokształt, dlatego że z jednej strony, tak jak pan powiedział, bez wątpienia osoby młode i dostępność żłobków, przedszkoli to na pewno jest atut każdego miasta, nie tylko Będzina, jeżeli te miejsca są. My na całe szczęście w Będzinie cały czas powiększamy bazę, jeżeli chodzi o ilość dostępnych miejsc w żłobku. Kiedy zaczynałem funkcję prezydenta w tym mieście, był jeden żłobek. Dzisiaj są trzy żłobki, tak? Jeżeli chodzi o naszych mieszkańców i dostępność miejsc w przedszkolach, jest ona już na tym poziomie, że każdy, kto szuka tego miejsca, jest to miejsce w stanie znaleźć w naszym mieście. Ale to nie tylko żłobki, przedszkola, ale też to, o czym rozmawiamy, infrastruktura drogowa, chodnikowa, ogólna estetyka i wygląd.
Myśmy o tym kiedyś rozmawiali, panie prezydencie. W wielu miastach, nie tylko na Śląsku i w Zagłębiu, widać wyraźnie, że ludzie oczekują miejsca na wypoczynek. Rekreacja jest dla nich coraz ważniejsza. Oni chcą mieć powód, żeby zostać w mieście po powrocie z pracy.
Dokładnie tak, ale to też trudno się dziwić, tak? Spędzamy sporo swojego <laughs> życia w pracy, więc nie dziwię się, że kiedy ludzie kończą tą pracę, wracają do domu, tak, zrobią podstawowe takie obowiązki domowe, chcą gdzieś wyjść. I czy to będzie park, czy to będzie jakieś, nie wiem, miejsce bardziej sportowe, czy też skorzystać z tej właśnie oferty, powiedziałbym, kulturalno-rozrywkowej, no to są te elementy, które muszą iść w parze z tymi, powiedziałbym, takimi obowiązkowymi, podstawowymi elementami. I wydaje mi się, że Będzin w tym obszarze bardzo się zmienia. Choćby nawet inwestycje, które w chwili obecnej trwają, tak? Przebudowa bulwarów Czarnej Przemszy, tak? Oddanie, że tak powiem, mieszkańcom nowego miejsca, które było troszeczkę zapomniane, Z powrotem do użytku, rozbudowa naszej plaży miejskiej, czy też rewitalizacja parków, budowanie nowych placów zabaw, budowa hali sportowo-widowiskowej. Myślę, że te wszystkie elementy, spinając w całość, to są właśnie między innymi te rzeczy, które mają dawać możliwość mieszkańcom spędzania tego czasu w taki sposób, mówię, aktywny i odpoczywać po prostu.
Panie prezydencie, panie przewodniczący właściwie teraz bardziej. Jak się wsłuchiwałem w słowa Włodzimierza Czarzastego, który mówił o tym, jaki jest główny cel połączenia Wiosny i SLD, to słyszałem bardzo wyraźnie, że chodzi o integrację lewicy. Co poszło nie tak?
A dlaczego pan redaktor zakłada, że poszło coś nie tak?
Pan nie zakładam, wsłuchuję się w głosy po wyborach tu lokalnych. Gratuluję wyboru zresztą przy okazji na szefa struktur lokalnych lewicy, bo o ile wiem, to po tych wyborach, które się odbyły, to niektórzy do sądu idą.
Dziękuję bardzo. Oczywiście, panie redaktorze, no powiem tak, ja nie miałem w zwyczaju i tu mnie pan redaktor nie namówi. Uważam, że wewnętrzne kwestie dotyczące tych czy innych partii politycznych powinny być załatwiane wewnątrz i myślę, że mieszkańców i wyborców nie bardzo to interesuje.
Nie zamierzam.
Natomiast
Ale jakoś wyciekły na zewnątrz.
oczywiście no, każdy jest wolnym człowiekiem, ma prawo opowiadać w mediach każdą swoją subiektywną opowieść, natomiast no, po to są takie instytucje, które będą rozstrzygały potencjalnie spory. Tak będzie w tym przypadku. Jesteśmy po wyborach. Delegaci podjęli stosowne, że tak powiem, decyzje i myślę, że teraz jest trudny okres 2 lat, żebyśmy mogli przekonać jak największą grupę wyborców do tego, że lewica w tym kraju po pierwsze jest potrzebna, a po drugie ma właściwy program, taki, z którym największa liczba ludzi będzie się utożsamiała i to jest praca do wykonania. Tak?
A skoro pan jest szefem tych struktur na Śląsku i w Zagłębiu, to na panu spadnie, czy na pana spadnie ten obowiązek zszycia na nowo tego, co się trochę popruło podczas tych wyborów. Ma pan na to plan jakiś?
Oczywiście, tak, mówiąc troszeczkę nieelegancko, no widziały gały, co brały. Wydaje mi się, że pan
A widziały gały, co brały. Jednego z kandydatów, zdaje się, utrącono skutecznie, zawieszając go w prawach członka.
<laughs> redaktor cały czas namawia mnie na to, żeby komentować.
Nie, ja mówię o faktach.
Oczywiście, no, proszę pamiętać tylko, że każda decyzja jest poprzedzona no, pewnymi faktami. Tak? Nikt za dobre zachowanie i właściwe postępowanie nie jest karany. Tak? Jeżeli ktoś dostaje, że tak powiem, jakiś zakaz lub nakaz wykonania czegoś, no to dlatego, że pewnych rzeczy nie realizował, choć był do tego zobowiązany. Tak jak pan redaktor powiedział, łączenie się lewicy myślę, że jest bardzo dobrym kierunkiem, bo Polska potrzebuje silnej i mocnej lewicy, ale zjednoczonej. Nie 5 czy 6 formacji, które Będą przypisane do lewej strony, tylko jednej mocnej reprezentacji. To już tak na dobrą sprawę się zadziało, aczkolwiek niestety ubolewam, że pojawiały się takie osoby, które no, powiedzmy delikatnie utrudniały bądź próbowały spowolnić, uniemożliwić ten proces. Stąd takie, a nie inne decyzje, tak?
Czyli rozumiem, że pan ma ofertę dyskusji dla środowiska, nie wiem, pani senator czy pani marszałek Staneckiej, dla pana Marka Balta, kiedy już będzie obwieszony.
Oczywiście dla każdego, kto ma poglądy lewicowe, kto chce ciężko pracować, kto pełni funkcję w przestrzeni publicznej, miejsce się znajdzie, dłoń jest i ręka jest wyciągnięta do przodu. Mam nadzieję, że te, ale każda inna wymieniona osoba będą chciały z tego skorzystać. Wszystko po to, żeby budować silną i zjednoczoną lewicę.
Przyjął pan gratulacje twitterowe od pana Arkadiusza Chęcińskiego. One takie nie bardzo były do pana skierowane, ale tak został pan tam wywołany do tablicy jako ten przykład samorządowca, na którego postawiły partyjne środowiska.
Miałem nawet przyjemność rozmawiać z panem prezydentem telefonicznie, tak gratulował. Myślę, że to też jest taki element pokazania, że bardzo często nie tylko struktury partyjne, ale też i ludzie doceniają samorząd jako ten organ, który jest najbliżej, który jako pierwszy reaguje na potrzeby swoich lokalnych społeczności. I tak jak powiedziałem, przed nami 2 lata ciężkiej pracy. Mam nadzieję, że po kolejnych wyborach będzie sporo konkretnych rzeczy, o których będziemy mogli rozmawiać jako sukces formacji lewicowej.
Jedno panu drugiemu nie przeszkodzi? Bycie prezydentem i szefem struktur partyjnych?
Myślę, że to jest organizacja mojego, że tak powiem, czasu. Oczywiście nie chcę <laughs> powiedzieć, że mam go nadmiernie, nadmiernie dużo, aczkolwiek uważam, że przy dobrej organizacji jest możliwość połączenia wszystkich rzeczy ze sobą. Poza tym jest część tych elementów, które niestety polityka dość mocno wchodzi w samorząd i myślę, że mocno słyszalny głos samorządu w tej dyskusji publicznej będzie na pewno elementem, który nie będzie przeszkadzał, a wręcz odwrotnie, będzie pomagał.
Wie pan, to się będzie musiało znaleźć, bo części mieszkańców, czy część mieszkańców Będzina guzik obchodzi to, że pan jest szefem SLD, czy raczej lewicy w regionie, oni chcą mieć sprawnego prezydenta.
Dokładnie tak i myślę, że to jest ten element, gdzie zawarli ze mną kontrakt, tak? Postanowili oddać miasto w moje ręce. Ja obiecałem zrobić konkretne rzeczy i rozumiem, że tutaj będę przez mieszkańców z tego rozliczany. Natomiast polityka to jest ten element, który oczywiście idzie pewnie w parze, ale jednak jest osobnym elementem.
Łukasz Komoniewski, prezydent Będzina, był naszym gościem dziś rano. Bardzo dziękuję, panie prezydencie, za spotkanie i za rozmowę.
Dziękuję serdecznie, panie redaktorze. Dziękuję państwu.